Siema, siema wszystkim, ja jestem Gzielek, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam cztery triki na przejęcie High Grounda. To jest już czwarty chyba odcinek z tej serii. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie tak z trzydzieści łapek w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo osiemdziesiąt procent z was mnie nie subskrybuje. No a to dość dużo. A teraz myślę, że już możemy przejść do trików. Także pierwszą rzeczą, jaką powinniście zrobić, to zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. I zostawić też łapkę w górę. Taki żarcik. A teraz zapraszam was do oglądania. Także pierwszy trik wygląda właśnie tak. I polega on na tym, że stawiacie sobie no, normalnie schody, podłogę z daszkiem przed sobą, edytujecie w ten sposób, robicie taki podłogę i schody, taki zwyczajny jakby retake, ale jeszcze dodajecie do niego, dodajecie do niego tutaj, tutaj taki wyskok. No i w sumie to tyle na tym triku. Jest jakby dość trudny ze względu na ten skok, ale jak się go nauczycie, to jest już dobry. Teraz wam pokażę, jak to wygląda w praktyce. Tak to wygląda w praktyce. Ten trik jest dość skuteczny, bo jest dość szybki. Jest też prosty, co jest ważne. Więcej nie, myślę, że nie trzeba dodawać do tego triku, więc zapraszam was do kolejnego triku. Drugi trik wygląda właśnie tak. No i ten trik już jest taki dość trudniejszy. No ale chodzi w nim o to po prostu, że stawiać biegnąc sobie takie podłoga, schody, schody. Stawiać sobie podłogę, ściany, przepraszam, za sobą w taki sposób i daszek nad sobą. W tym samym czasie, jak będziecie podskakiwać, stawiać sobie jeszcze schody. Wykonujecie ten taki skok. No jest ten skok też dość trudny w tym triku, bo jest jakby taki nawet bez rozbiegu, tak bez przygotowania. Na pewno ten trik jest skuteczny, bo zasłaniacie się z tej strony tutaj i już jesteście tam jakby, będąc w tym miejscu. Yy, Teraz myślę, że mogę wam go pokazać, jak wygląda w praktyce. Tak to wygląda właśnie w praktyce. Myślę, że ten trik jest jakby dość trudny, ale jak się go nauczycie, to będziecie go robić płynnie i szybko. Na pewno też jest dość skuteczny. Tu więcej dodać, no. Trochę macu się na niego zużywa, ale jakby wydaje mi się, że no nie na marne, bo wyskakujecie dość dużo, do, wysoko wchodzicie. Teraz możemy przejść do trzeciego już triku. Trzeci trik wygląda właśnie tak. To jest taki przeskok przez daszek z jakby z taką osłonką. Polega on na tym, że stawiacie sobie daszek przed sobą w tym miejscu, wyskakujecie Budując ściany w taki sposób, żebyście stawili się z tej strony, podłogami z tej strony. Jakby powoli wam to pokażę, o co tu chodzi. Stawiacie sobie daszek, wyskakując stawia- będziecie musieli stawić sobie ścianę jakby tutaj, tutaj jedną i tutaj drugą. Wtedy po prostu wyskakujecie sobie tą podłogą i tutaj podłogą, edytujecie ścianę i wychodzicie sobie już na przeciwnika. Ten trik jakby osłania was, jak ktoś będzie na przykład z tej strony, albo też z tej strony, no ogólnie z tej, z tej strony, tam gdzie są ściany. Ten trik jest dość skuteczny, wydaje mi się. Łatwy w nauczaniu. No co tu dodać? Teraz po prostu wam pokażę, jak to wygląda w praktyce. Jak to wygląda właśnie w praktyce. Ten trik jest dość łatwy i skuteczny. Tu mogę jeszcze dodać, no w sumie już nic, więc zapraszam was do już czwartego triku. Ten trik jakby, nie wiem, można go nazwać trikiem lub nie, ale to jest po prostu taki zwykły wyskok przez daszek, ale jeszcze ścianą, która was będzie chronić, na przykład y, przeciwnik będzie, nie wiem, stąd do was strzelał, to po prostu jakby tej ściany nie było, to wyskakujecie od razu na te schody i na przykład ja jestem przeciwnikiem i chcecie laser, a gdy jest tam ściana, to on musi zniszczyć tą ścianę i wtedy dopiero w was może y, strzelać. Ten trik jest y, niby łatwy, ale tak nie do końca, bo y, polega jakby on na tym, że biegniecie sobie, stawiacie sobie daszek, jeszcze wtedy jakby sobie postawić tutaj ścianę, dopiero wtedy wyskoczyć. Gdy to zrobicie, to jesteście osłonięci stąd, tutaj, z tej strony, tam gdzie będzie do was strzelać. Możecie sobie na przykład y, budować schody i właśnie zrobić ten trik, który wam pokazywałem. Albo na przykład y, możecie sobie też zrobić y, na przykład różne inne retake'i, jakie chcecie, możecie sobie takie coś zrobić. No po prostu dowolność. No więc myślę, że teraz y, wam pokażę po prostu ten trik w praktyce. Tak to wygląda właśnie. No ten trik jest y, trudny ze względu na tą ścianę, którą trzeba postawić przed jakby wyskokiem, bo musicie postawić ścianę i jeszcze zawrócić i wyskoczyć dopiero wtedy. A tak to po prostu y, jakby nie macie tego triku sobie. No ale to jakby też jest y, no ochronka, nie? Też możecie zrobić tak sobie, wyskoczyć. No ale wtedy jesteście narażeni na strzał. Wtedy możecie sobie postawić ścianę, ale wtedy jakby nie zdążycie już zakręcić dziewięćdziesiątki, no chyba że dacie radę, to wtedy tak. Ale y, gdy robicie już ten trik taki, o, możecie sobie już kręcić od razu dziewięćdziesiątki i no, atakować przeciwnika. To by było na tyle z mojej strony. Jeżeli triki wam się spodobały, to y, wiecie co robić. Zostawić sobie łapkę w górę pod tym filmem, pamiętajcie, trzydzieści łapek w górę, nagrywam y, kolejne triki, do, jak zrobić y, retake'i. Zostawcie tą subskrypcję z dzwoneczkiem. Siema!